że ten wzrost testosteronu spowodowany zimnem może wynikać z tego, że jak wychodzisz z tej lodowatej kąpieli, to czujesz się taki alfa, czujesz się taki niepokonany i tu właśnie chcę przejść do tematu własnych wierzeń, może sposobu myślenia, a poziomu testosteronu, bo tak słyszałem to było od youtubera, który nazywa się Hamza, nagrywa właśnie takie różne poradniki i nie tylko, i mówił, że u niego to jest takie, można to nazwać bro science, czyli takie nieudokumentowane coś, co pomiędzy sobą ludzie mówią, że stawał przed lustrem i mówił sobie, masz wysoki testosteron, taka manifestacja można powiedzieć, i że dzięki temu zwiększył mu się kilkakrotnie ten testosteron. Czy badania mówią coś na ten temat? Jak ty patrzysz na tą kwestię?
No, wiesz co, to jest bro science, ale tutaj naukowcy będą mnie szykanować, że ja czasem lubię taki bro science, który <laughs> nie zawsze jest poparty szerokimi metaanalizami czy przeglądami systematycznymi, tak długo jak coś rzeczywiście działa, bo jasne, z jednej strony sam ten mindset, on bezpośrednio nie wpłynie na twój poziom testosteronu, czyli tutaj to nie zachodzi takie zjawisko, że ty sobie coś mówisz i masz ten wysoki poziom testosteronu, bo nie możesz sobie zwizualizować wysokich poziomów wartości hormonalnych i osiągnąć je samą wiarą, ale własne przekonania mogą pomóc w zachowaniu po pierwsze stałej motywacji, wytrwać w swoich postanowieniach i zachować dyscyplinę swoich działań. A to jest kluczowe do regularnych treningów, trzymania się diety i samozaparcia w osiąganiu celów pomimo wielu przeszkód. Bo dzisiaj się źle czujesz, dzisiaj ci się nie chce, a dzisiaj coś tam mam spotkania, nie mam kiedy pójść na trening, o, a dzisiaj tu mi ładnie zapachniało z piekarni i sobie tam bułeczkę kupię, a jest gorąco, to może pójdę na lody. I to są tacy przeszkadzacze właśnie tych postanowień. No a jeżeli ty masz ten mindset, tak jak powiedziałeś, staniesz się przed lustrem, mówisz mu, tak, wysoki poziom testosteronu, cisnę, jedziemy na grubo, no to jak przechodzisz obok takiej piekarni, cukierni, lodziarni, czy jesteś bardziej zapracowany niż zwykle, to potrafisz sobie powiedzieć, no nie, jest dyscyplina, jest dieta, jest trening, ciśniemy i rzeczywiście to przekłada się na poziom testosteronu, więc ja uważam i obserwuję to wśród swoich podopiecznych, że im więcej wiary masz w przyszłe osiągi, tym łatwiej je uzyskać. I co ciekawe, wysoki poziom testosteronu budzi w mężczyznach chęć do działania, motywację i energię, więc popatrz, wystarczy, że zaczniesz mieć te takie przekonania, tą motywację i tak dalej, a już potem testosteron zrobi resztę i pozwoli ci to utrzymać, więc to jest tak jakby samo napędzające się koło, jest niesamowity mechanizm, ale rzeczywiście tak to działa. I nawet ostatnio byłem Byłem na treningu z Przemkiem Górczykiem, który mówił, że bardzo mu się nie chciało, ale gdyby miał iść sam, to by nie poszedł, ale dlatego, że ja go wyciągnąłem, to poszliśmy i na treningach naprawdę, naprawdę robił robotę. Nie to, że nie chciało mu się realnie, tylko nie chciało mu się może bardziej psychologicznie, a fizycznie dał radę i naprawdę ten efekt po treningu był mega fajny. Więc rzeczywiście te własne przekonania, ten mindset, to nastawienie robi robotę. To nie podnosi poziomu testosteronu, ale powoduje to, że to, co ty robisz dzięki temu, to poziom testosteronu ci rośnie.
Tak samo sam nasz mindset może wpływać na naszą postawę ciała, a swojego czasu było głośno właśnie o pozycji siły, która niby zwiększała właśnie taką pewność siebie i tak samo nie jestem pewny, czy odnosiła się też do testosteronu, ale bardzo możliwe, że taka pozycja siły przybierana na kilka minut zwiększała tam poziom testosteronu, więc mindset naprawdę coś w tym jest i ciekawi mnie, jak wyglądają twoje zalecenia w tym temacie do twoich klientów, jak im mówisz, zacznij wierzyć w siebie, zacznij wierzyć, że jest to możliwe, czy jak wyglądają twoje zalecenia?
No właśnie, to jest bardzo dobre pytanie, bo to jest obszar, którego niestety jeszcze nie adresujemy. Podopieczni, którzy do nas trafiają, to są osoby, które wykonały ten pierwszy krok. To są osoby przekonane, w pewnym sensie zmotywowane i zdeterminowane albo negatywnie, czyli że jest tak źle, że po prostu mówią, no muszę coś ze sobą zrobić, albo pozytywnie, czyli właśnie poczytali, posłuchali podcastów, przeczytali różne artykuły, obejrzeli filmiki na YouTube i tak dalej i uwierzyli w to, że dadzą radę i przychodzą do nas, żebyśmy my mogli ich dalej poprowadzić. Więc to pytanie, które zapytałeś, my tego nie robimy, bo pracujemy z takimi osobami, które de facto tego nie potrzebują. Rzeczywiście czasem trafi się ktoś, kto tego wsparcia takiego mentalnego potrzebuje, natomiast działamy w taki sposób, że on dostanie naprawdę fajne suplementy, dostanie rzeczy, które bardzo szybko pokażą mu ten pierwszy efekt, żeby ta motywacja u niego się pojawiła. Ale wciąż rzeczywiście brakuje mi tego, brakuje mi jeszcze zaadresowania tego obszaru, żeby ludzi coachować, jeśli to jest dobre słowo, może bardziej od tej strony psychodietetycznej, psychologicznej, bo rzeczywiście znam takie osoby, na przykład Paweł Widawski, który mocno pracuje z takim mindsetem, przekonaniem i też miałem paru podopiecznych, którzy ode mnie poszli do Pawła po to, żeby on u nich bardziej nad tym mindsetem popracował, więc tak, warto to robić, natomiast my pracujemy z osobami, które już to mają i pomagamy im to jeszcze nakręcić, podciągnąć, ale ten pierwszy krok jest od nich wymagany.
Mhm. To jest też interesujące, że z czasem wszystko zaczyna działać jak kula śnieżna. Zaczynamy robić jedno, zaraz przekłada się to na drugie i nagle jesteśmy już nie do zatrzymania.
Tak, to mi ułatwia pracę, bo dzięki tym mechanizmom właśnie ci ludzie dostają tego boosta, ten wzrost, ten postęp i chcą pracować dalej.
Ale to był tylko przedsmak. A cała rozmowa już dostępna od piątku na moim drugim kanale podcastowym. Link w opisie. Jeżeli dotarłeś do końca, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki. Pokazuje mi ona, że nie jesteś botem, a prawdziwym homo sapiens. A w dodatku wspierasz cały projekt oraz moje morale. Zostaw jeszcze łapkę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco i widzimy się w piątek. A teraz czas na autopromocję. Część z Was może nie wiedzieć, ale napisałem własną książkę. Jeżeli interesujesz się rozwojem osobistym lub jesteś na początku swojej drogi w tym temacie, to ta pozycja jest dla Ciebie. Z pomocą Progressus Dux skrócisz sobie drogę o stokroć. Streściłem w niej kilka lat swojego rozwoju w 85 praktycznych rozdziałów wypełnionych konkretami. Darmowe fragmenty już dostępne na stronie internetowej przemekwojcicki.pl lub w linku w opisie. I nie, nie jest to żadne zbieranie danych do newslettera, po prostu wchodzisz w linka i od razu masz całą treść. Nie zbieram żadnych maili, nic z tych rzeczy. Książka została wydana w edycji limitowanej do 100 egzemplarzy. Tak się składa, że robiąc ostatnio porządki, natknąłem się jeszcze na kilka z nich. Także na stronie przemekwojcicki.pl znajdziesz darmowe fragmenty, darmowe rozdziały. Znajdziesz również możliwość zakupienia tej książki właśnie w edycji limitowanej, zostało kilka egzemplarzy oraz w e-booku. Na tejże stronie znajdziesz również transkrypcję podcastów. Więc jeżeli myślisz o zakupie tej książki, to lepiej się śpiesz, ponieważ ilość egzemplarzy jest mocno ograniczona. Miłej lektury i do następnego. Hej!